Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w swoim i w imieniu gości, którzy dzisiaj są z nami. Chciałbym szczególnie tym dziennikarzom, którzy mimo soboty podjęli się trudu i dzisiaj z nami raczyli się spotkać. I chciałbym dzisiaj może nietypowo zacząć to spotkanie, tą krótką konferencję prasową od złożenia życzeń wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet wszystkim kobietom, wszystkim mieszkankom Wałbrzycha, wszystkim mieszkankom powiatu wałbrzyskiego. I szczególnie niezmiernie gorąco chciałbym powitać w tym dniu jedną z najbardziej wpływowych, o ile nie najbardziej wpływowych kobiet na Dolnym Śląsku, panią poseł w Europarlamencie z ramienia Sojuszu Lewicy Demokratycznej, panią Lidię Geringer de Oedenberg. Dzisiaj postanowiliśmy wspólnie w tym szczególnym dniu spotkać się z mieszkankami Wałbrzycha, z mieszkańcami Wałbrzycha i porozmawiać na tematy bliskie nam, szczególnie środowisku lewicowemu, czyli o sytuacji kobiet nie tylko w Polsce, ale również w skali całej Europy. I dzisiaj w związku z tym naszym gościem jest pani poseł. Po konferencji prasowej spotkamy się już bezpośrednio z mieszkankami i z mieszkańcami Wałbrzycha. Będziemy rozdawać wspólnie kwiaty, będziemy również wspólnie rozdawać nasiona niezapominajek, ale przede wszystkim spotkamy się i porozmawiamy o tych podstawowych problemach, które jeszcze przed nami stoją do rozwiązania zarówno tutaj na naszym lokalnym podwórku, jak i przede wszystkim z poziomu Unii Europejskiej. Tyle ode mnie i oddaję już głos naszemu gościowi.
Dziękuję bardzo. Serdecznie witam Państwa. Cieszę się, że dzięki Andrzejowi Mielcarkowi możemy spotkać się tutaj dzisiaj, bo zorganizował tak na bieżąco całą konferencję i dzisiejszy pobyt. I oczywiście pan Szymon Heretyk, który jako szef Sojuszu Lewicy Demokratycznej nad wszystkim nadzoruje działania. Mamy dzisiaj takie duże obchody Dnia Kobiet w Wałbrzychu. Bardzo się z tego cieszę. Ale trochę chciałabym o tym Dniu Kobiet powiedzieć więcej z europejskiego punktu widzenia, bo jednak ciągle w Polsce to święto kojarzy się z goździkiem i rajstopami z niegdysiejszych czasów, a jest to szalenie istotny moment w historii, szczególnie w historii Równouprawnienia, które warto przypomnieć, że ponad 100 lat temu, kiedy większość kobiet, właściwie prawie wszystkie kobiety na świecie poza jednym krajem nie miały praw wyborczych, bardzo dużo się zmieniło od tego czasu. To święto zostało ustanowione jako święto właśnie walki o prawa wyborcze kobiet. Dzisiaj prawie na całym świecie już kobiety mają prawo wyborcze. Jeszcze kilka krajów się przed tym wzbrania, ale wydaje mi się, że z tych rezultatów powinniśmy się cieszyć. Bardzo wiele pań osiągnęło bardzo wysokie stanowiska. W drugą kadencję kanclerzem Niemiec jest Angela Merkel. Są bardzo istotne kobiety wpływowe w Europie, takie jak królowa Wielkiej Brytanii, która ma ogromne znaczenie. Szefową Międzynarodowego Funduszu Walutowego jest Christine Lagarde. Jest bardzo dużo już w tej chwili widocznych akcentów tego, że polityka zmienia się, że myślimy o równouprawnieniu i wykorzystaniu potencjału kobiet w sposób rozsądny. Tutaj chciałabym Państwu pokazać wczorajszy Le Soir, to jest bardzo popularny dziennik belgijski, gdzie na pierwszej stronie jest anons, że kobiety ciągle zarabiają 25% mniej niż mężczyźni. To jest artykuł, który związany jest z Dniem Kobiet na pierwszej stronie. Tutaj w ciągu dalszym tej gazety pokazuję to po to, żeby Państwo wiedzieli, że to nie jest jakiś wymysł PRL-owski, tylko świat się tym przejmuje. Journée de la Femme, czyli Dzień Kobiet, ciągle w polityce jest polityka jest zbyt zmaskulinizowana, czyli zbyt dużo panów jest w polityce i o tym debatują panie w parlamencie belgijskim. Ale nie tylko. My cały ten tydzień miniony w Parlamencie Europejskim mieliśmy poświęcony kwestiom równouprawnienia, a obecnie najważniejszym tematem jest walka z przemocą wobec kobiet i przemocą w rodzinie. Ukazał się 2 dni temu taki raport. Jest to pierwszy raport, który został opracowany w 28 krajach Unii Europejskiej. Wcześniej nie było takich danych. Przebadano 42 tysiące kobiet ze wszystkich krajów Unii Członkowskiej. I proszę Państwa, statystyki są bardzo zatrważające. 1 na 3 z przebadanych kobiet doświadczyła w swoim życiu przemocy fizycznej lub seksualnej. 1 na 3. Jak popatrzymy na statystyki, które wiążą się z poszczególnymi krajami Unii Europejskiej, to są to takie statystyki, które można w dwojaki sposób czytać. Tutaj pokażę Państwu mapę Europy z tego raportu i tam, gdzie jest ciemniejszy kolor, tam więcej jest zgłoszeń właśnie przypadków przemocy fizycznej lub seksualnej. Ale zobaczmy, jakie to są kraje. Finlandia, Dania, Estonia. My jesteśmy taką białą plamą tutaj, prawda? Wszystkie tutaj kraje, Wielka Brytania, Francja.
Kobiety wśród tych krajów, które mają najciemniejsze kolory, to na przykład w Danii 52% kobiet powiedziało, że doświadczyło w swoim życiu takiej przemocy. A czy to znaczy, że Dunki są częściej napadane niż Polki? To znaczy, że Polki nie mówią o tym, że są napadane i że doświadczają takiej przemocy. Bo nasz kraj tutaj w tej statystyce wygląda rewelacyjnie, tylko 19, przepraszam, procent pań powiedziało, że doświadczyło takiej przemocy. W domu, na ulicy, w szkole, w pracy. To jest pierwszy tego typu raport, który trzeba czytać, ale było, czyli dokładnie odwrotnie. Tam, gdzie jest to normalne, że nie jest wstyd przyznać się do tego, że zostało się pobitym albo zgwałconym, to tam kobiety zgłaszają te przypadki i dlatego te statystyki tak źle, w cudzysłowie, dla tamtych krajów wyglądają. To jest główny problem w tej chwili, walka z przemocą w rodzinie. Ten raport dotyczy generalnie kobiet, ale powstają dwie nowe legislacje szalenie istotne, które mówią o przemocy w ogóle w rodzinie. Przemocy również wobec mężczyzn, przemocy wobec dzieci. Jest to konwencja Rady Europy, którą myśmy podpisali w grudniu 2012 roku i do dzisiaj jej nie ratyfikowaliśmy. Bez ratyfikacji ten dokument nie wejdzie w życie. I drugi dokument, który przygotowujemy w tej chwili w Parlamencie Europejskim, 25 lutego przyjęliśmy strategię, która zobowiązuje Komisję Europejską do stworzenia paneuropejskiego prawa, które będzie chroniło obywateli i obywatelki i dzieci przed przemocą. Bo takiego paneuropejskiego prawa do tej pory nie mamy. Także dzisiaj z jednej strony dzień bardzo miły, z kwiatkiem i z uśmiechem, ale dzień, który przypomina o tym, że jeszcze bardzo wiele jest do zrobienia. I jest to kwestia przede wszystkim edukacji. Edukacji w szkole, edukacji takiej obywatelskiej, że po pierwsze, jeżeli dzieje się nam krzywda, to wiemy, gdzie się udać z naszym problemem i kto nam w tym pomoże. A jeżeli nie, to proszę Państwa, pierwszą przyczyną zgonu kobiet w tych krajach, które mają najczarniejsze statystyki, to jest przemoc w rodzinie. To jest pierwsza przyczyna zgonu kobiet. U nas to jest mniej więcej tych kilkanaście procent przypadków, bo wtedy policja się zaczyna interesować tym, że popełniono zbrodnię i potem dochodzi się do tego, co było jej przyczyną. A to, że kobieta się zgłasza z pobitą twarzą czy złamaną ręką, to się traktuje, że spadła ze schodów albo się przewróciła. I to są przypadki, które nie wchodzą w te statystyki. To powiedziałam Państwu, czym my się zajmujemy w tej chwili w Parlamencie Europejskim i jak chcemy chronić nasze społeczeństwo przed niepotrzebną i niedobrą przemocą, którą Rada Europy zdefiniowała w sposób następujący. Co jest powodem, dla którego współczesne kobiety są narażone na przemoc? Konwencja stambulska, bo to jest konwencja podpisana w Istambule, w Turcji, punktuje źródła tkwiące w historii, religii, tradycji i kulturze, które utrwalają wzorce pozwalające do dzisiaj na dyskryminację kobiet. Jest duże pole do popisu i do walki z tym, żeby wszyscy obywatele mogli żyć godnie. Teraz trochę o dniu tutaj w Wałbrzychu. Bardzo się cieszę, bo to już dawno temu ustaliliśmy, że 8 marca będzie w Wałbrzychu. Mamy niespodziankę i niezapominajkę. To jest kwiatek do posiania w ogródku albo w doniczce. Kwiatek, który ma błękitny kolor, który nam się kojarzy z Europą, i przeczytam Państwu przesłanie, jakie tutaj mamy na tych niezapominajkach, które są błękitem Europy, pięknem wspólnoty, siłą i solidarnością narodów. Kwiat i wartości zalecane do uprawy. Myślę, że dobrze będzie, jak się posieje tę niezapominajkę, która też jak każda praca wykonana wymaga pewnego czasu, żeby zobaczyć efekty. Kwiatki będą w przyszłym roku, bo to dwuletnia roślina, ale potem się już sama nasiewa. Więc myślę, że dzisiaj Wałbrzyszankom będziemy rozdawać niezapominajki. W przyszłym roku Wałbrzych będzie błękitny na wiosnę, dzięki tym niezapominajkom. To tyle w skrócie odnośnie dzisiejszej wizyty tutaj w Wałbrzychu, ale bardzo proszę, bo mamy tutaj zaprzyjaźniony jako media obiektywne i dobrze relacjonujący Wałbrzyszek, to myślę, że pan pewnie będzie chciał drążyć temat.
Znaczy, nie wiem, czy koledzy coś jeszcze tutaj.
No proszę bardzo, może ktoś chciałby jeszcze dodać do mojej wypowiedzi jakąś kwestię. Powiem Państwu tak na marginesie, bo myślicie. Wczoraj mieliśmy w Biurze Parlamentu Europejskiego i Komisji Europejskiej we Wrocławiu debatę na temat przemocy w rodzinie. I debata była bardzo żywa, bardzo dużo osób było. I jeden z dyskutantów zabrał głos, mówiąc, że prawdziwa debata to jest taka, jak się ścierają różne poglądy. A my tu wszyscy przyszliśmy wczoraj we Wrocławiu i wszyscy uważamy, że to jest złe, żeby była przemoc w rodzinie. A on mówi, że jeżeli mówimy o prawdziwej debacie, powinny być dwie strony pokazane. Ja mówię, czyli powinniśmy mieć kogoś, kto będzie mówił, że to jest dobre, żeby bić dzieci, żeby bić swoją żonę, prawda? Mówi, to pan takiej debaty oczekuje, tak? A on mówi tak, bo są różne poglądy na ten temat. Nie mówiąc o przysłowiu, że jak się kobiety nie bije, to jej wątroba gnije. No, pan wyszedł z taką propozycją.
Więc ja powiedziałam, że w takim społeczeństwie europejskim już nikt nie chce żyć, więc nie mówmy o tym, mówmy o tym, jak zaradzić temu. Byli wczoraj policjanci, którzy na co dzień reagują, szkolą też i pomagają osobom, które takiej pomocy po doznaniu przemocy w rodzinie wymagają. Były inne organizacje, które współpracują z tymi osobami, ale zastanówmy się, jak w ogóle uniknąć tego problemu, bo co innego zaradzić sobie z tym, co już występuje, ale wyobraźmy sobie takie idealne społeczeństwo, gdzie tego problemu w ogóle nie ma. No nie musi go być. Kiedyś też trudno było sobie wyobrazić społeczeństwo europejskie, które będzie żyło w pokoju i w zgodzie i wszyscy ludzie będą braćmi. No i proszę, poeta wymyślił, a dzisiaj się to realizuje w praktyce, czyli jest możliwe, jak się chce, że może nie być granic, przynajmniej na pewnej części terytorium możemy żyć w pokoju, do którego inni też dążą i pukają do drzwi Unii Europejskiej, i to niektórzy bardzo głośno, a niektórzy nawet za to swoje życie oddają.
Tak jak pani poseł wcześniej wspomniała, że działania powinny być również skierowane na zmianę świadomości, na zmianę sposobu myślenia, no bo bez tego, bez takich badań, bez rozmowy o tym i bez artykułowania właśnie tych problemów, nie wszyscy zwracają na to uwagę i nie będą podejmowane skuteczne działania, żeby właśnie przemocy przeciwdziałać. Nie każdy, tak jak pani poseł to niechlubne przysłowie tutaj przywołała, nie każdy podchodzi do tego w ten sposób, że ta druga istota, z którą na co dzień żyjemy, jest od niego słabsza, jest bezbronna, jeżeli chodzi wręcz o dzieci. I często też nie potrafią sobie radzić ze swoimi problemami codziennymi, skupiając później, wyładowując tą agresję właśnie na tej słabszej fizycznie stronie, z którą na co dzień żyją. Ja myślę, że to są bardzo ważne problemy, które zawsze lewica podnosiła i z którymi walczymy. Wiemy, że niestety nakłady finansowe w Polsce nie są wystarczające, żeby przedsięwziąć odpowiednie środki, żeby tą przemoc minimalizować albo jej przeciwdziałać, jak również prawo u nas nie jest idealne, ponieważ kobieta to sama musi zgłosić przemoc, inaczej policja niestety nie podejmuje działań, które doprowadziłyby do ukarania sprawcy takiej przemocy w stosunku do kobiet.
Ale to się może zmienić, bo właśnie w konwencji, którą mam nadzieję, że podpiszemy, przynajmniej, znaczy podpiszemy, ratyfikujemy już ją, przynajmniej taką nadzieję też wyraża pani Agnieszka Kozłowska-Rajewicz, czyli pełnomocniczka do spraw równego traktowania. Ma nadzieję, że do końca roku ratyfikujemy tę konwencję, a w konwencji jest między innymi zapis, że ofiary są chronione na każdym etapie postępowania karnego, mają dostęp do darmowej pomocy prawnej i na przykład gwałt jest ścigany z urzędu, to już jest u nas w prawie również, ale chodzi o to, że społeczeństwo nie może zamykać oczu na to, tylko musi reagować. Musi reagować na to, co słyszy, na krzyki zza ściany, bo to nie jest, i to mówię wyraźnie, konwencja to nie jest prywatna sprawa danej rodziny. To jest problem społeczny, który trzeba rozwiązać. Także tutaj jest wiele, zachęcam Państwa do poczytania tej konwencji. Bardzo dużo było zastrzeżeń, szczególnie zgłaszanych przez byłego ministra sprawiedliwości pana Gowina do tej konwencji, w której on widział zupełnie inne aspekty niż my je widzimy. Na przykład powiedział, że jest to w tej konwencji wyraz ideologii feministycznej i że ona ma służyć zwalczaniu tradycyjnej roli rodziny. To jaka jest ta tradycyjna rola rodziny? Z bitą mamą? Ale na szczęście pani Rajewicz inaczej widzi ten problem, więc mam nadzieję, że jak podpiszemy i ratyfikujemy tę konwencję, to stanie się to prawem. Czyli sytuacja osoby pokrzywdzonej będzie zupełnie inna. Dużo mocniejsza, jeśli chodzi o ochronę prawną. No i oby tak się stało.
Jakieś pytania?
Trudny temat na Dzień Kobiet. Ale jeśli chodzi o inne nasze prace w Parlamencie Europejskim związane z równouprawnieniem, to w ubiegłym roku przyjęliśmy taki dokument, który mówi o tym, że stopniowo będziemy dochodzić do parytetów w zarządach spółek giełdowych. To wywołało bardzo dużo kontrowersji. Takie parytety już są w krajach skandynawskich. One same wprowadziły na swoim gruncie i przeprowadzono bardzo, bardzo dokładne badania, jaki wpływ ma płeć dokładnie na to, jaki jest wynik finansowy danego przedsiębiorstwa. To znaczy, jeżeli w zarządzie są sami mężczyźni, to przedsiębiorstwo odnotowuje niższe zyski niż jeżeli tam są również kobiety. Z czego to wynika? To nie wynika z jakichś fluidów, które wychodzą, że tak powiem, związane z płcią, tylko to wynika z tego, że w momencie, jak się dopuszcza inny punkt widzenia do debaty, to rozwiązanie jest lepsze. Rozwiązanie jest po prostu lepsze, jest mniej ryzykowne. I ewidentnie stwierdzono, że tam, gdzie są trzy kobiety w zarządzie, wybrane jako Osoby, które są kompetentne oczywiście do tej funkcji, bo zasadą pierwszą do wyboru jest kompetencja. I to prawodawstwo, które myśmy ustanowili, jest takie, że na etapie rekrutacji trzeba odpowiednio zbalansować, że tak powiem, listę, potem wygrywa najlepszy. Ale jeżeli są dwie osoby o takich samych kwalifikacjach i jest to i kobieta, i mężczyzna, to pierwszeństwo powinna dostać ta płeć, która jest niedoreprezentowana w zarządzie. Czyli jeżeli jest więcej kobiet w zarządzie, to powinien być to mężczyzna, a jeżeli jest więcej mężczyzn w zarządzie, to powinna to być kobieta. Ale tylko w takim przypadku, gdy kwalifikacje są te same, doświadczenie i tak dalej, mówiąc w skrócie, dostaje tyle samo punktów oceny, to wtedy ma być preferencja dla tej płci niedoreprezentowanej. Także ja poczytałam sobie trochę w różnych komentarzy na ten temat, które oczywiście schodziły zupełnie na boki i nie analizowały tego, co jest meritum. A badania potwierdzają to, że po prostu jak się w proces decyzyjny włącza kobiety, czy jak jest balans, to po prostu rozwiązanie jest lepsze, bo każdy widzi pewne spektrum danego problemu, a jak mamy pełną reprezentację społeczną, czyli i kobiety, i mężczyźni, to wtedy to rozwiązanie jest po prostu lepsze. I do tego powinniśmy dążyć. I do tego dążą też i parytety, które są na listach wyborczych, w każdym kraju inaczej. My akurat jesteśmy przed wyborami do Parlamentu Europejskiego i nasza lista Dolnośląska numer 2 ma parytet 50 na 50. Także bardzo się z tego cieszymy, bo to jest pierwszy taki przypadek w historii, że tak jest zbalansowana lista. I cieszymy się, że inne partie też to widzą. Co więcej, no mamy już nawet parytet, który mówi o 30 co prawda procentach, ale lepszy rzec niż nic. Z tym, że ważne są nie tylko te parytety, które są ustawiane, ale również to, jakie są konsekwencje, jeżeli się nie przestrzega tego parytetu. Na przykład we Francji jest 50 na 50, ale bardzo często się nie obsadza tych miejsc damskich. One są puste. Jest lista, jest na przykład, ma być 10 kandydatów, jest 7. I tych trzech, co brakuje, to są kobiety. Ale ta lista jest dalej ważna. Ma puste miejsca, płaci się karę za to. Na przykład partia UMP, której kiedyś szefował Sarkozy, wtedy, kiedy prezydent Sarkozy został wybrany, zapłaciła bodajże 14 milionów euro kary za to, że nie obsadziła wszystkich miejsc na liście, no głównie kobietami, ale lista była ważna i partia doszła do władzy. No, ale w Hiszpanii jest zupełnie inny model, tam jest 40 do 60%, Reprezentacji każdej z płci. I jeżeli to nie jest przestrzegane, to lista traci ważność i nikt nie przechodzi z tej listy. Zatem tam konsekwencje w Hiszpanii są dużo ostrzejsze, że trzeba jednak pracować nad tym, żeby była dobra reprezentacja. Mi się wydaje, że to 40 do 60 to jest bardzo dobre rozwiązanie, które pozwala też na to, że się pojawia, może się pojawić na przykład więcej kobiet niż mężczyzn. Ale najbardziej mi się podoba rozwiązanie szwedzkie, które nie ma żadnych parytetów, ale nikomu do głowy by nie przyszło, żeby było inaczej. To znaczy nikt nie tworzy listy, gdzie nie ma balansu. Społeczeństwo zostało tak wychowane przez wiele, wiele, wiele lat. Zresztą te ponad 100 lat to było spotkanie w Kopenhadze odnośnie pierwszego Dnia Kobiet w Europie i kraje skandynawskie bardzo dbały o to i kobiece organizacje również pilnowały tego, żeby ustalił się naturalny model społeczny, gdzie po prostu niewyobrażalnym jest to, żeby w jakimś gremium zasiadali na przykład sami mężczyźni albo same kobiety. Musi być balans. I to rozwiązanie jest oczywiście, wydaje mi się, idealne, ale zanim do niego dojdziemy, to musimy mieć parytety, bo inaczej się nie da.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to myślę, że konferencję kończymy. Dziękujemy pani poseł za udział.
Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszamy do